Ja tutaj poprosiłem właśnie w kontekście wzbogacania tekstów, popracujmy nad propozycją na post numer 2 i to jest ten post, który Wam przytoczyłem tutaj. Poprzednich, czy pierwszego i trzeciego nie wklejałem, stąd tak pracujemy na tym, rozwijaj umiejętność analizy danych, podejmowanie decyzji na podstawie intuicji. Poprosiłem o 3 alternatywne wersje, czyli spodobał mi się ten tekst, chcę na nim pracować. Oczywiście każdy z nas może pracować na tym, którym jej się najbardziej spodobał. Poprosiłem o znowu, przygotuj 3 alternatywne wersje, czyli powiedziałem, nad czym będziemy pracować. Dalej mamy w kontekście rozmowy, bo to cały czas jest w tej samej konwersacji, mamy w kontekście rozmowy wcześniej przekazane, że dana osoba jest konsultantem biznesowym, czy dana osoba. Narzędzie ChatGPT, model w tym momencie wchodzi w rolę konsultanta biznesowego i copywritera, ale teraz poprosiłem go o to, aby pracował nad propozycją postu numer 2 i przygotował 3 alternatywne wersje. I tym razem ja już dodałem do nich coś, czyli zachęcam do tego, żeby to nie było bierne korzystanie z narzędzia, czyli jeżeli chcemy w biznesie zwłaszcza, ale tak naprawdę w budowaniu właśnie własnej marki osobistej, własnej efektywności, jeżeli chcemy korzystać z narzędzi opartych o sztuczną inteligencję, to zachęcam bardzo mocno do tego, aby robić to w sposób przemyślany, czyli w sposób, który jest autentyczny, gdzie wkładamy też kawałek siebie. Jeżeli będziemy próbowali tylko i wyłącznie biernie przekopiować coś z jednego do drugiego miejsca, to prawdopodobnie się nie sprawdzi i to już wiele osób niestety się na tym przejechało, więc zachęcam do tego, aby wkładać tam jakąś cząstkę siebie. Więc ja tutaj wymyśliłem, że ciekawą alternatywną może być opisanie osobistej historii, albo historię bazującą na prawdziwej marce, albo 3 przykłady sytuacji, które mogłyby się w ogóle wydarzyć, czyli takie hipotetyczne sytuacje. No i ten tekst wzbogacony, znowu mamy tutaj już, nie podaje, nie pokazuje, jakie były jakby początek i koniec, bo on się nie zmieniał, ale to wzbogacenie tekstu pojawiło się nam ta historia osobista, czyli kilka lat temu organizowałem szkolenie, które miało być hitem, zaplanowane, przemyślane, oparte na doświadczeniach, ale uczestników było mało. Zastanawiałem się dlaczego. Problem tkwił w braku analizy danych, nie sprawdziłem, jakie tematy interesują moich klientów, nie przeanalizowałem popytu i preferencji, skutek, zmarnowany czas i zasoby. I zwróćcie uwagę, że kiedy ja już taką historię opowiadam i znowu tutaj to nie jest idealna historia, ona jest trochę sztucznie napisana, moglibyśmy ją napisać bardziej po ludzku, czyli moglibyśmy zacząć pracować dalej nad tym tekstem, aby on brzmiał po prostu lepiej. Natomiast kiedy już czytam taką historię, to prawdopodobnie dla wielu osób ona będzie, o wiele łatwiej będzie się z nią zidentyfikować, bo pewnie wiele osób popełniło taki błąd, czyli chciało stworzyć, zwłaszcza pracując nad swoim pierwszym biznesem, chciało stworzyć produkt lub usługę, która później nie znalazła nie znalazła odbiorców, aż skoro tak, no to tutaj miały takie osoby z taką czy podobną sytuacją do czynienia, a więc mogą być też zainteresowane potencjalnym rozwiązaniem, które podaję dalej. Kolejna propozycja to propozycja na temat marki, która jest znana. No i ChatGPT wybrał tutaj Netflix. I kilka lat temu firma była na rozdrożu, decydując, jakie produkcje finansować. Zamiast polegać na intuicji, Netflix zaczął dokładnie analizować dane użytkowników, co oglądają, kiedy przerywają seans, jakie gatunki preferują. Rozwiązanie? Dzięki dogłębnej analizie danych Netflix zainwestował w produkcje takie jak House of Cards, które stały się ogromnym sukcesem, bo decyzje oparte na danych pozwoliły firmie trafić w gusta widzów i osiągnąć globalny sukces. I znowu, to jest bardzo duże uproszczenie, napisane w sposób dosyć prosty, ale jednocześnie daje nam historię, czyli coś, co ludzie lubią śledzić. Najczęściej lubimy śledzić historię, lubimy patrzeć, jak coś się wydarza, jak się rozwijają wypadki i historia, krótka historia jest takim sposobem właśnie na przekazanie takiej bardziej angażującej historii w sposób bardziej angażujący, dzięki czemu jest większa szansa, że osoby znowu doczytają do końca, a tam na końcu może się na przykład kryć nasza propozycja wartości, czyli to, co my oferujemy w naszej ofercie. W tym przypadku przypominam, że tworzyliśmy strategię kontentową dla firmy zajmującej się szkoleniami, rozwojem z zakresu myślenia strategicznego i analitycznego. Kolejna rzecz, czy kolejny sposób to poprosiłem czat o trzy różne hipotetyczne sytuacje. Firma wprowadza nowy produkt bez analizy rynku. Wynik: niska sprzedaż i straty finansowe. Menedżer podejmuje decyzję o zamknięciu oddziału, nie badając danych finansowych. Skutek: zamknięcie dochodowej jednostki. Zespół marketingowy przygotowuje kampanię bez analizy danych demograficznych. Rezultat: kampania nie trafia do właściwej grupy odbiorców. I to, powiem szczerze, moim zdaniem akurat już jest słabe wzbogacenie tekstu. To znaczy tutaj ChatGPT, ja kopiowałem wprost te teksty, żeby też Wam pokazać, że one nie zawsze będą dobre i to jest normalne, to jest oczywiste i jednocześnie nie powinniśmy się tym zniechęcać. To znaczy to, że ChatGPT czy jakiekolwiek inne narzędzie oparte o sztuczną inteligencję dało nam wynik, który nas nie zadowala, to jeszcze o niczym nie świadczy. To nie znaczy, że on nie jest w stanie, nie może, nie ma szansy na to, że stworzy nam coś, co będzie działało lepiej, co będzie brzmiało lepiej, co może się sprawdzić lepiej, tylko świadczy to tylko i wyłącznie o tym, że stworzyło nam w tym przypadku tekst, który po prostu najzwyczajniej w świecie nie działa. To znaczy możemy się zastanowić nad tym, jak go wzbogacić, bo tutaj tylko jest po jednym zdaniu, to po prostu brzmi źle. Ale to nie jest jedyna rzecz, którą możemy zrobić dla wzbogacenia tekstu. Bo teraz poprosiłem w kolejnym prompcie, poprosiłem o to, aby Ten tekst z Netflixem wzbogacił o emojis, czyli o emoticony i zwróćcie uwagę, że nagle gdybyśmy chcieli, i tutaj poszukiwanie emotek, emojis do tekstów w social mediach jest czymś, co ja osobiście naprawdę nie lubiłem. To znaczy ja strasznie tego nie lubiłem, ale jednocześnie wiedziałem, że łatwiej się tak czyta, że to urozmaica tekst, sprawia, że on jest bardziej ciekawy, że jest bardziej dynamiczny, ale ja osobiście tego nie lubiłem robić. Sam tego nie lubiłem robić i wiedziałem, że mi to zajmuje czas. To znaczy każde znalezienie pojedynczej ikony to jest coś niewielkiego, nie zajmującego wiele czasu, ale jeżeli mam znaleźć ikony do całego tekstu i tych ikon w tym przypadku mam, nie wiem, 8, to zajmie nam, nie wiem, 2-3 minuty. I to jest 2-3 minuty, których nie poświęcę na coś innego. Jeżeli tych tekstów powiedzmy, że publikuję w ciągu tygodnia 5, to już mamy tych minut, jakby to dalej nie jest niesamowicie duża ilość, ale jeżeli będziemy tych zadań takich kolejnych sobie dokładać, to się okaże, że tak naprawdę nie musimy się dekoncentrować, nie musimy, myślę, że nawet więcej niż 2 minuty by to trwało, więc w tym przypadku zdecydowanie byłoby to opłacalne, ale jak widzicie, mamy już taki wzbogacony tekst, mamy wzbogacony tekst o nowe informacje, mamy wzbogacony tekst o emojis. Kolejnym sposobem na wzbogacanie tekstu jest po prostu proszenie o to, aby stworzył lepszy tekst, tak? Czyli możemy poprosić o to, by stworzył tekst bardziej ekspresyjny, opierający się o historię, bardziej pisany językiem prostym, czy bardziej pisany językiem do odbiorcy, czyli takim wprost na ty. I możemy prosić o różne sposoby wzbogacania tego tekstu. Kolejnym sposobem na wzbogacanie takiego tekstu jest poproszenie o stworzenie grafiki. I to też wielokrotnie robiłem. Dzisiaj nie będę, dzisiaj tego już nie pokazuję, natomiast możemy taki tekst skopiować do narzędzia, poprosić wygeneruj ilustrację do takiego tekstu, do takiego postu na social mediach i ChatGPT czy Microsoft Copilot nam tą ilustrację bez problemu tworzy. I teraz, jak widzicie, to były trzy etapy procesu, czyli etap stworzenia strategii, opracowania strategii, etap przygotowania tekstu takiego pierwotnego oraz później wzbogacania, czyli pracy nad tym tekstem.